No właśnie, bardzo fajnie, że, że o tym wspomniałaś, bo ja przesłuchując płytę w samochodzie, no powoli odsłuchiwałam praktycznie bardzo często, zabrałam znajomego i on mówi, a co ty Ennio Morricone słuchasz?
Skojarzeń może być bardzo dużo, ale faktycznie powoli, powoli no jest tak mocno wprowadzające i, i specyficzne, jak na początek płyty też mi się wydaje.
W pełni dojrzała płyta, taka płyta naprawdę, mam wrażenie, troszeczkę z cienia, a troszeczkę ze snów, bo analizujesz też to, co się dzieje w naszym współczesnym społeczeństwie. Tutaj mam na myśli już tą warstwę tekstową. To nie jest taka płyta lekka, łatwa i przyjemna.
Zdecydowanie nie, zdecydowanie nie. Ja od początku wiedziałam też, jak ją zaczęłam tworzyć, że, no, że to nie będzie klasyczny mainstream, e, tylko jednak płyta bardziej do zabrania w podróż e, z refleksjami i przemyśleniami. I tak jak na przykład Ghosts in Town, czy, czy, czy jeden z utworów z albumu opowiada o, o tym, że jesteśmy duchami na ulicach, że wyzbywamy się takiej empatii w stosunku do drugiego człowieka. Tam w tekście y, używam, że zasłaniamy zasłony i żaluzje, żeby nie widzieć, co się wkoło dzieje i trochę, trochę tak jest, mam wrażenie. Czy Time, który mówi o czasie, że jako ludzkość zataczamy ciągle koła y, jako społeczeństwo, mimo że jakby znamy, znamy jakby historię, znamy wojny, znamy kataklizmy, znamy wszystkie te, te, te sytuacje, a jednak, a jednak cały czas to, to jest i cały czas nie wyciągamy z tego wniosku, więc jakby dużo z obserwacji, oprócz takich wewnętrznych, to jest jeszcze bardzo dużo takich na zewnątrz.
No właśnie, bardzo fajnie, że, że o tym wspomniałaś, bo ja przesłuchując płytę w samochodzie, no powoli odsłuchiwałam praktycznie bardzo często, zabrałam znajomego i on mówi, a co ty Ennio Morricone słuchasz?
Skojarzeń może być bardzo dużo, ale faktycznie powoli, powoli no jest tak mocno wprowadzające i, i specyficzne, jak na początek płyty też mi się wydaje.
W pełni dojrzała płyta, taka płyta naprawdę, mam wrażenie, troszeczkę z cienia, a troszeczkę ze snów, bo analizujesz też to, co się dzieje w naszym współczesnym społeczeństwie. Tutaj mam na myśli już tą warstwę tekstową. To nie jest taka płyta lekka, łatwa i przyjemna.
Zdecydowanie nie, zdecydowanie nie. Ja od początku wiedziałam też, jak ją zaczęłam tworzyć, że, no, że to nie będzie klasyczny mainstream, tylko jednak płyta bardziej do zabrania w podróż z refleksjami i przemyśleniami. I tak jak na przykład Ghosts in Town, czy, czy, czy jeden z utworów z albumu opowiada o, o tym, że jesteśmy duchami na ulicach, że wyzbywamy się takiej empatii w stosunku do drugiego człowieka. Tam w tekście y, używam, że zasłaniamy zasłony i żaluzje, żeby nie widzieć, co się wkoło dzieje i trochę, trochę tak jest, mam wrażenie. Czy Time, który mówi o czasie, że jako ludzkość zataczamy ciągle koła jako społeczeństwo, mimo że jakby znamy, znamy jakby historię, znamy wojny, znamy kataklizmy, znamy wszystkie te, te, te sytuacje, a jednak, a jednak cały czas to, to jest i cały czas nie wyciągamy z tego wniosku, więc jakby dużo z obserwacji, oprócz takich wewnętrznych, to jest jeszcze bardzo dużo takich na zewnątrz.
A ty jesteś surową obserwatorką, bo zauważyłam właśnie w tekstach tej płyty, ale powiedz mi, czy ona ma charakter terapeutyczny dla słuchaczy, ma mieć charakter te- terapeutyczny, czy raczej skłaniasz się tutaj ku takiemu pokazaniu tego, jacy jesteśmy? Po prostu zupełnie bez żadnego takiego twojego wewnętrznego przekazu.
Ja myślę, że i jedno, i drugie, że to jest jednocześnie trochę, trochę terapia, wiesz, w zależności od tego, jak, jak każdy to zinterpretuje, bo dla różne głosy do mnie docierają, że mm, na pewno docierają do mnie głosy takie, że, że ludzie też to czują, że ludzie też mają takie, takie, taką wrażliwość, że, że na przykład w przypadku Brakujesz mi jednego z utworów, ktoś potrzebował tej piosenki, żeby wytłumaczyć swojej partnerce, co czuje do niej, bo nie wiedział, nie wiedział, jak to powiedzieć. Więc jakby z jednej strony jest to pewnego rodzaju terapia, z drugiej strony takie zagłębienie się w sobie i wyrzucenie na wierzch tych wszystkich naszych przysłowiowych bebechów, które gdzieś tam tam siedzą, z czym nie mieliśmy kłopot. Ja, ja sama jakby myślę, że to co, to, co, to, co we mnie tkwiło, tak teraz odbieram to też od odbiorców, że, że ja sama musiałam siebie przetrawić po prostu, że wyrzucić na wierzch te wszystkie swoje jakieś niestabili-, niestabilności, jakieś niepewności i, i wrażliwości i, te, i tęsknoty e, i takie poczucie, poczucie niestabilizacji. I to samo też teraz czuję od, od, od odbiorców.
Był taki moment, który sprawił, że pomyślałaś sobie, stworzę teraz zupełnie coś innego niż suma wszystkich dźwięków. Był taki punkt, ty pamiętasz taki moment, kiedy stwierdziłaś, nie, teraz będzie, teraz będzie inaczej.
To nie było, to nie było dokładnie tak, że, że, że wymyśliłam sobie nastrój, charakter tej płyty, bo tak jak ci wcześniej mówiłam, to było bardzo naturalne i, i przyszło po prostu. To nie był, to nie był mój plan marketingowy, że, że teraz będę tą wesołą dziewczyną z sercem często smutnym. Absolutnie nie. Ale faktycznie był moment, w którym ja potrzebowałam jakiegoś bodźca, potrzebowałam jakichś takich motywów zwrotnych, które mnie pokierują w tę stronę, w którym jestem, w tę stronę, w którym, gdzie, gdzie teraz jestem. I tak, jedną z takich śmiesznych historii to była wizyta u fryzjera, że po prostu y, potrzebowałam ściąć włosy, żeby nagle, żeby coś zmieniło się w mojej głowie, jakby z zewnątrz do wewnątrz. Ale też długą drogę przeszłam, jeśli chodzi o współpracę z innymi producentami, bo jakby w dwa tysiące dwudziestym w listopadzie wydałam Sumę Wszystkich Dźwięków, czyli pierwszą moją płytę i od tamtej pory no, dużo czasu minęło i ten czas poświęciłam, poświęciłam zdecydowanie na, na doświadczenie i na poszukiwanie w sobie tego, co chcę, co chcę przekazać, bo jakby Sam proces tworzenia drugiego albumu trwał krótko, ale ten moment dojścia do tego, żebym ja go zrobiła, był bardzo długi wbrew pozorom i jakby uczestnictwo gdzieś w studiach z innymi producentami, producentami między innymi z Michałem Foxem Królem czy Kacprem Budziszewskim, czy jeszcze innymi kolegami po drodze, którzy mnie mimo wszystko potem zachęcili do tego, żebym jeszcze w sobie podrążyła i poszukała, że, żebym się zastanowiła, czy to na pewno jest ta Ptakova, czy może jeszcze, czy może jeszcze powinnam poszukać i dlaczego właściwie ja sama tego nie produkuję, więc to było dla mnie kluczowe.
Powiedz mi, w momencie, kiedy y, tworzy się taką płytę całkowicie autorską, to czy najpierw pojawiają ci się teksty, emocje, czy najpierw muzyka? Bo ja zawsze staram się prześledzić właśnie tych twórców holistycznych, tych twórców, którzy są pełni. Jak u nich to przebiega? No bo jeżeli jest, nie wiem, powiedzmy ktoś, kto tworzy ci muzykę albo tekst, to jakoś to można uszeregować, a w takim przypadku
Zdecydowanie takim motywem głównym, kluczowym to było kupienie pianina do domu, bo wcześniej, wcześniej, wcześniej go nie było, a teraz odkąd je mam, to, to wszystko to zmieniło i zdecydowanie przy tej płycie to od tego wszystko się zaczynało. Jakby siadałam przy pianinie i do tej pory zresztą siadam, jak tworzę kolejne utwory, więc siadam do pianina i tworzę kompozycje, pierwsze linie melodyczne, potem do, do, dorzucam do tego jakieś harmonie wokalne, bardzo, bardzo lubię, bardzo lubię w tym mieszać sobie. A potem przychodzi czas na, na, na produkcję. Jak już mam takie, takie demo, szkielet utworu, to dopiero wtedy, czerpiąc z tej linii melodycznej takiej pierwszej, niekoniecznie z, z jakimś znanym językiem, to jest taki roboczy język, tylko na potrzeby stworzenia linii melodycznej, tak zwana rybka, to dopiero wtedy tworzy się tekst, więc ten zupełnie inaczej niż, niż w przypadku poprzedniej płyty, gdzie właśnie pracowałam z producentem, z Markiem Dziedzicem i też z Jackiem Budyniem Szymkiewiczem nad tekstami współpracowałam, gdzie tam właśnie ten tekst tworzył się w trakcie, a tutaj z racji tego, że bardzo płynnie i dość szybko przebiegała mi ta, przebiegał ten etap muzyczny, to yy, i bardzo się też niecierpliwiłam, jakby miałam bardzo dużo pomysłów, to wszystko we mnie wypływało, wyrzucałam to z siebie natychmiast, a ten tekst był takim, takim etapem spowalniającym. Trochę mnie to irytowało, bo bardzo chciałam to już zrobić, to mieć i wyrzucić, wywalić z siebie tę myśl, a to właśnie mm, musiałam przystopować i to też był, to było niesamowite, ale tak jakby ten tekst w tym przypadku Wesołej dziewczyny z sercem często smutnym był jednak tym, tym ostatnim elementem.
miałaś taki element y, zaskoczenia, kiedy już utwór był gotowy.
To ciekawe, to ciekawe jest, wiesz, bardzo, bardzo trudny proces, gdy robi się samemu e, wszystko, bo musisz być jednocześnie dla siebie takim sterem i żeglarzem, a z drugiej strony mieć taki, taki bat nad głową, który, który mówi ci dość w pewnym momencie. No bo jak, jak sobie nie powiem dość, no to no wiesz, ten proces może trwać w nieskończoność. To, więc to, to, to było bardzo trudne. Tru, trudne jest i jednocześnie fascynujące, wiesz, oddać siebie sobie w, w, tym, w tym procesie twórczym i, i w produkcji. Ale, mm, ale bardzo, bardzo to lubiłam i tych momentów takich zaskakujących było dość sporo. Na pewno na, trudnym momentem był mix i master, czyli taki ostatni etap, bo ten pierwszy, kiedy właśnie wyrzucałam sobie te pomysły, taki bardzo spontaniczny, e, piękny, piękny, gdzie, gdzie ten, ten, ten pierwszy moment zrzucenia z siebie tego balastu, który gdzieś tam ciążył na muzykę, na dźwięki, na słowa, to, to, to był super, ale potem taki bardziej rzemieślniczy już proces przychodzi właśnie, kiedy trzeba to wszystko zebrać do, do kupy przysłowiowej w całość i, i ładnie to wszystko zeszlifować. No i ten mix mastering, który jakby mimo wszystko fantastycznie wspominam, bo współpracowałam z Bartkiem Szczęsnym, który jest też moim bardzo dobrym kolegą, przyjacielem i, i pierwszy raz też współpracowałam z kimś tak na miejscu, niezdalnie, wysyłając mu utwory i, i przesłuchując to gdzieś tam przez właśnie wysyłkę mailową, tylko na miejscu w studiu i to, to totalnie zmieniło, ale bardzo trudny proces pod kątem takiego, wiesz, jakby w mix, miksie, miksie i masteringu, głównie w miksie, detale robią ogromną, ogromną różnicę. Czy delikatnie zwiększymy poziom perkusji, czy delikatnie obniżymy pianino, czy wokal. To są detale, które potrafią zmienić jakby obraz całego utworu i jakby ostatecznie odbiorca może, może aż tak tego nie usłyszy, to bardziej w mojej głowie siedzi, ale tak, ale to, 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 było, to było trudne i, i też zaskakujące, jak, jak dużo rzeczy gdzieś tam wychodziło na koniec. I też jeszcze chciałam nawiązać do tego, że czasem chcemy zmienić coś po czasie może. E, tak, no jakby zawsze tak jest, że, że gdzieś tam po, po może nie, może nie od razu, ale po, po jakimś czasie, gdy słuchamy tego utworu, to już tam się kroi, że a, a może jednak to pianino, a coś tam mogło być inaczej, a może coś tam. Ale to chyba wynika z tego po prostu też takiego stresu, przynajmniej u mnie to wynikało, żeby gdy robisz wszystko po swojemu, gdy, gdy sama to wszystko dopinałam, to, to większa presja na mnie też trochę ciążyła, że odpowiadam już za i produkcję, i za wokale, za teksty, yy, oprócz miksu i masteringu, to, to, no to więcej na mnie spoczywa, muszę więcej wziąć na barki tego, tej zwrotnej energii i opinii na temat płyty.
Kiedy wydajesz płytę, to jest już twoja druga płyta, no, chociaż, chociaż uznawana przez ciebie również za drugi debiut. To jest taki moment takiej pustki, że, że, że nie nagrywam płyty, co ja mam teraz robić? I czy, czy już od razu myślisz o tej kolejnej?
Miałam taki moment, jak ledwo jak skończyłam nagrywać tę drugą płytę i, i była już w folderze przygotowana do, do wydania, to, to miałam takie, że o, rany, siadam od razu do komputera, tutaj do pianina, syntezatory, mam pomysły na kolejne rzeczy, ale jak siadłam, to okazało się, że no nie, ja jeszcze nie jestem gotowa do tego. Po prostu, że byłam tak skoncentrowana, jeszcze sfokusowana Choć tam miejscami część, część mnie chciała już robić następny materiał, a część wiedziała po prostu, że, że to nie jest jeszcze ten moment, że, że są jakieś zalążki, które nagrywam sobie na dyktafon. Mam przygotowany już folder album, album numer trzy i tam są pierwsze jakieś szkice, ale to jeszcze nie był ten etap, żeby, żeby w całości jakby poświęcić się temu. To jakby tym bardziej, że jestem bardzo mocno zaangażowana jakby w, w etap promocyjny tego albumu drugiego i jakby wieloma rzeczami się zajmuję. Tak jak i w przypadku produkcji, tworzenia tej warstwy muzycznej, tak i w przypadku warstwy promocyjnej i marketingowej, to bardzo dużo ode mnie zaangażowania wymaga, więc nie byłabym chyba w stanie po prostu fizycznie i psychicznie odciąć się od tego i od razu przejść. Ale tak jak mówię, na dyktafonie mam już dużo szkiców, album numer trzy jest rozpoczęty, tam są rzeczy i teraz dopiero po paru miesiącach y, takiego oddechu jestem już powoli mentalnie gotowa do tego, żeby przysiąść, że już klaruje mi się w głowie obraz tego, co ma być, bo mm, musi być do tego chyba taka przestrzeń. Mm, chyba że są artyści, którzy potrafią od razu wejść w następny obieg, gdzieś tam tworzyć. No ja potrzebowałam chwileczkę jednak, y, chwileczkę takiego oddechu złapać i też jakby dowiedzieć się, o czym ma być ten, ten, ten kolejny album. No to musi być jakaś historia, więc... więc...
No ja zauważyłam, że właśnie ci twórcy, którzy sami tworzą płyty, potrzebują takiego oddechu. On czasem nawet trwa dwa lata, a z kolei ci, którzy dostają gotowe materiały, są w stanie te płyty no, nagrywać tak, tak z marszu. No, nie będę tutaj rzucać nazwiskami, ale są tacy, którzy potrafią wydać dwie płyty w ciągu, w ciągu roku.
Mhm. Tak, masz rację i to chyba też dobrze, dobrze to powiedziałaś, że różnica może bywać w tym, jak produkujemy ten album, czy sami w całości, czy z kimś współpracujemy. Może, może, może w tym też tkwi, tkwi szkopuł i różnica.
Wspominałaś o tym, że trwa akcja promocyjna tej płyty. Czy mamy szansę gdzieś cię usłyszeć na koncercie?
Na ten moment zaplanowane, zaplanowane są koncerty, ciekawe, Trójmiasto mnie tak przywiało, że przyciąga cały czas, bo, bo w Trójmieście będę i w Gdańsku w styczniu, końcem stycznia, ale jeszcze, jeszcze, jeszcze nie było ogłoszenia, więc się wstrzymam, ale końcem stycznia będzie.
<laughs>
I w marcu potem znowu w Gdyni na festiwalu showcase'owym Spotlight Music Festival, więc, więc bardzo serdecznie zapraszam, a kolejne daty już są w trakcie dopinania szczegółów, więc na pewno będę ogłaszać. Zapraszam na, na swoje social media, tam wszystkie informacje na pewno będą na bieżąco.
My będziemy na pewno te social media bardzo uważnie śledzić. Mam nadzieję, że do usłyszenia, że kiedy będziesz tu koncertować bliżej w centrum Polski, to jeszcze się spotkamy, jeszcze będziemy rozmawiać i będziemy zapraszać na koncerty. Dziękuję. Dzisiaj gościem na Czerwonym Dywanie była Ptakova.
Dzięki serdeczne, wszystkiego dobrego.